Cześć, cześć widzowie. Jesteśmy w kolejnym odcinku Wystrzałowa Zabawa. To chyba będzie pierwszy z bossów. No to co? Chyba idziemy. Hmm. O, teraz się pojawił Sackboy. Wybierz. Choć powiem, że akurat w Sackboyu się szybciej ładuje niż w Little Big Planet trzy. Co to za ul? Co to za ule? Co to? Co to?
No, jaki nieustraszony bohater!
Vex!
Odważny z ciebie gałganek, najodważniejszy!
Co? A! A możemy to podnieść? Pewnie tak, jak, jak takie zwykłe. Można. Dobra. O nie. Idziemy. Bum. Tutaj. I co to jest?
Nie robią już takich gór jak kiedyś.
U...
Co za prowizorka!
Kula! Ten ul zniszczmy. Żeby tych pszczółek tu nie było. Chodźcie, pszczółki. Co? Jak? Ja zniszczę ten wasz ul. A masz. Bum. Bum. O nie! Mamy problem. Ja muszę... Po kulę! Kula. Jesteś. I tego wroga trzeba ciągnąć za ogon. O. Na razie jesteśmy osłonięci, więc nic nam...
Ostrożnie, byłbym bardzo rozczarowany, gdyby coś ci się stało.
O nie, nie, nie wy. Nie wy. Bum. O nie, czyli że to trzeba na górę targać? Bum. Udało się. Udało się na szczęście. Nie!
Ach, te nagłówki, Sackboy pogrzebany żywcem. Vex urządza paradę.
Co tu jest? Znowu? Znowu jest takie przejście?
Pośpiesz się, szmaciaku, prawie skończyłem.
Nie, uciekam przed tymi osami. Co, co to jest za portal? Nie wiem, do tego można wejść, czy co? Ale ja tutaj pozbieram. Ja tylko coś zobaczę, tak. To jest portal? Tak, portal, portal. Vex! Czy to będzie taka krótka zabawa, czy już go pokonamy?
Oj, bo się wzruszę. Dzielny szmaciak postanowił ocalić swoich małych przyjaciół. Chyba nie myślałeś, że ich tu znajdziesz. Nie, są zajęci pracą nad wichrzycielem, daleko stąd. A zresztą możesz sam zobaczyć. O, spójrz tylko, jak mróweczki bawią się jak nigdy dotąd. Maszyna potrzebuje jednak sporej dawki chłodziwa, więc dostarczam im mroźne, górskie powietrze.
O nie! Sackboy został też porwany do dziury, no ale on jest gdzieś indziej. Vex! Czy to jest już ostatnie? Czy to jest ostatnia?
Podoba ci się mój nowy styl?
Czy to jest już ostatnie?
Nic nie poradzę. Mam niepoprawną słabość do...
O! Tak łatwo się go pokonuje? Że on ciągle to nam rzuca? Nie, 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 nie zdążę. To jest takie łatwe? Taki łatwy boss? Haha, jakie to łatwe. Łatwe.
Pora na zmianę.
Co? Jeszcze kolce? Nie mów. Co? Jeszcze kolce? Hop, hop. Ta strona, ta strona.
Dziwne. Kto by pomyślał, że szmacianki mogą być tak uciążliwe? Nie ja!
Jest tu łapa jakaś? I to wszystko pewnie.
Ups! Oby nie wywołały lawiny.
A, ile bomb!
Łap i czekaj na wyjąt... Myślisz, że zdołasz zranić mnie?
What? Ja nie wiedziałam, że to będzie takie łatwe.
Wynalazcę? Mam dość tego kierunku.
Hmm. Kręci mi się pewnie przez ten kierunek, dlatego. A, czyli że on jeszcze może w drugą stronę, ta.
Koniec! Znudziła mi się zabawa.
O, tutaj. Bomba.
Mam tu dla ciebie prezent!
Tak, tak, tak. Bomba. Na każdym pasie.
Tu!
O, pokonałem go, ale ja też umarłem.
Wycisnę ten świat jak cytrynę, Sackboyu! I nic nie możesz na to poradzić.
Już go pokonaliśmy? To już chyba jest koniec.
Nie mam już żadnych wątpliwości, Sackboyu. Jesteś po prostu wydziergany na włóczkowego rycerza, oj tak. To dopiero początek.
To już koniec? Co?
Kto może wiedzieć, co jeszcze Vex będzie chciał ukraść?
Ty, że...
Gigantyczny gąszcz, co? To miejsce słynie z bananów, bystrzacha. No to ruszaj w pościg. Życzę powodzenia. Będę cały czas mieć cię na oku.
Finish. Trala. Prawie. Powiem, że fajny etap. Nie wiedziałam, że to będzie takie trudne. Mm, w następnym odcinku to pójdziemy do rakiety, albo, bo tu jeszcze jest taki most i tutaj jest, o, jakiś kwiat. Królestwo Kraplantydy? B. Królestwo Kraplantydy. Hm. Kra. Kraby. Kraplantydy. Śmieszne. A! I my chyba tam będziemy. Bo jako trzeci lub ostatni świat, to my chyba tutaj też będziemy. Poboczne tak. Do odcinku, do zobaczenia, pa pa!